Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lenka, ale Lenka sobie leży tam na podłodze. I w dzisiejszym odcinku nagrywamy taką wieczorną rutynę w weekend, w weekend, bo tak, Lena jest pod szafką, zaraz wam ją pokażę.
Pod szafką leżę.
Ale na samym początku chciałam z wami się oczywiście przywitać, przyjąć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadać na mojego Instagrama i na mojego TikToka oraz zapraszam na kanał do Lenki. Tutaj leży, no o, Chloe i Lena. Przywitasz się z widzami? <laughs> Co to? Fajerwerki jakieś, nowy rok chyba.
Siema!
<laughs> Coś tam strzela, no.
Aha, tam za blokiem.
<laughs> Tak, Lena teraz jeszcze ładuje chwilkę telefon swój, bo będzie szła się kąpać, bo Lena się kąpie z telefonem.
Idę do mojego łóżeczka. Tak, bo ja sobie słucham muzyki.
No, słucha muzyki albo ogląda sobie filmiki na YouTubie, dajcie znać, czy wy się kąpiecie z telefonem, ja nie, nie. Zresztą ja biorę prysznicę. Tak, tak, Lena idzie się kąpać, a ja siadam do laptopa, bo idę zmontować dla was film.
Nowy.
E, tak, kolejny film idę dla was zmontować, bo przez to, że jest teraz daily, e, chcę, żeby, wiecie, wszystko, nie chcę potem na drugi dzień się gonić, że nie zdążę czy coś, tylko właśnie wieczorem sobie lubię usiąść i zacząć montować film.
Ej, chodź, właśnie coś.
Dobra, ja właśnie zaczynam montowanie. Mam wodę, bo teraz staram się pilnować, żeby wypić przynajmniej dwa litry wody dziennie. No, aczkolwiek nie zawsze mi to wychodzi, dlatego,
A czemu teraz pijesz ciągle wodę?
bo woda jest zdrowa. I, i właśnie chcę przynajmniej te dwa litry dziennie wody pić. Dzisiaj ta butelka ma litr siedemdziesiąt pięć, a dzisiaj już zaczęłam drugą. Już zaczęłam drugą, więc myślę, że dwa litry są. Zabieram się za montaż. Ręka wykąpana, co porobię?
Jem.
Słonecznik?
No.
Co ty masz na stopie?
<laughs> Gumka.
<laughs> A powiedz mi, czy ty, kochanie moje, co na kolację chcesz? O, miałam zadać takie pytanie.
Mm. Bajgle nie, bo są na, na śniadanie.
Ja ci mogę rano skoczyć po bajgle, bo ja i tak wstaję o siódmej. A ty masz o dziewiątą pięćdziesiąt.
Dobra, to będę chciała takiego bajgla, co było dzisiaj po południu.
Z jajkiem wsadzonym?
Tak.
I z szynką i serem. Dobra, okej. Zamówienie przyjęte. Ja sobie teraz zrobię...
Kocham cię.
Ja ciebie też kocham. Zamówienie przyjęte. Ja teraz sobie zrobię szybciutko zmywareczkę i będę robiła kolację dla Lenki. Yy, aha, no i zmontowałam już film, więc fajnie, bo już sobie on tam czeka na kanale, tylko żeby go opublikować. Więc posprzątajcie znowu zmywarkę, bo się umyła.
Tu jest Leny kanapeczka. Dzisiaj jej pokazałam, tylko nie rozlało mi się żółtko, widzowie. I ja jem takie coś ze szczypiorkiem, Lena je bez.
Nie, ja chcę też.
Ale nie było, nie ma szczypiorku jak coś. Ale wcześniej musiałam jej trochę ściągnąć. I ja powiem wam, uwielbiam właśnie kanapeczki, a jak, jak na górze mam jajko, jeszcze tutaj mi się rozpływa żółtko, no ale tu mi się rozwaliło przy wbijaniu, więc Lena musi przeżyć tak. Słonecznik Lena na łóżku zaś. Smacznego.
Ale musisz mi pokroić, bo ja to jem pokrojone.
Dobra. Widzę, Lenka właśnie zaproponowała, że ona dzisiaj pościera łóżko.
Nie bekłam? Próbowałam, nie bekłam.
Okej. <laughs> Chloe, a ty co tam z tego stołu zjadasz?
Chloe.
Dasz radę, czy ci pomóc? Dobra, teraz ja lecę się wykąpać szybciutko i wskakuję w piżamkę. Dobra, ja jestem już wykąpana, ogarnięta i teraz dzisiaj sobie z domku kupiliśmy dwie gorące czekoladki, więc stwierdziliśmy sobie, dzisiaj zrobimy sobie gorącą czekoladę i się napijemy. Więc ja zabieram się za robienie, ale nim zrobię gorącą czekoladkę, zjem, <laughs> zjem, Boże, wezmę moje tabletki. Dobra, w ogóle nie wiem, czy widzieliście filmik u Leny na kanale, ale właśnie wczoraj sprzątała w kuchni i powiem wam, z...
No, no nie będziemy mieli szczęścia, bo już jest trzynasta, a nie dwunasta, a ja nie nagrałam do tego dźwięku.
A... I znalazłam moje pudełeczko, które sobie kiedyś kupiłam. W sensie jakby ja wiedziałam, że ono jest w chlebaku, ale nigdy jakoś nie zainteresowałam się, żeby je wyjąć, a ona je po prostu wyjęła i mi je położyła. I mówię, dobra, to już jest ten czas, żeby sobie te tabletki powkładać. I dzisiaj biorę po raz kolejny. Dzisiaj mamy niedziela, wieczór. Bierzemy tabletki. I fajnie, i mam nadzieję, że będę brała je regularnie. No ale zobaczymy, bo u mnie ciężko jest z tą regularnością. Muszę pojedynczo, bo ja strasznie nie lubię tabletek, a za to pokażę, jaka jedna jest ogromna. Patrzcie, jak ona jest wielka. Giga duża tabletka, ale nie ma smaku, więc y, idzie ją normalnie przełknąć. Dobra, tabletki wzięte.
Było, minęło, nie wróci.
Idziemy robić gorącą czekoladkę.
Mamy dwa, e, dwie gorące czekoladki. Chciałam powiedzieć kakałka. Tun, turun. Lena Cisowska. Proszę. Nie wiem, czy to postawić, bo to jest gorące. Gorące.
Nie, to nie jest. Wygląda jak kakałko.
No, wygląda jak kakałko, no bo to jest takie, to, to nawet smakuje pewnie jak kakałko. Uuu, lasek i co? Obejrzymy ten odcinek Jessie?
Nie Jessie.
A co, ja nie chcę sami kat, bo już znam to na pamięć.
I nie Sammy Cat.
Dobra, to znajdziemy coś i sobie coś obejrzymy razem. Teraz jeszcze sobie, żeby był klimacik, widzowie, zapalimy świeczuchę.
Tydzień się kończył. Nie patrzyłam.
I świeczuszka, a Lena szuka tam czegoś.
Mama, ja coś włączyłam.
No, coś włączyłaś, a co włączyłaś?
Chciałam włączyć Disney. Wiem, co włączymy.
No.
Akurat miała kakałko jak święta, więc zobacz, co włączę.
Ale my nie mamy czasu oglądać całego filmu.
Ja nie mów, nie mów, że tam jest ona. Zauważcie, że to ktoś z aktorów, którego znacie. No, of course, Wednesday Addams.
Tak, znaleźliśmy jakiś serial Rodzinka od środka i właśnie będziemy sobie oglądać tą Rodzinkę od środka.
I sam Wednesday.
I jest tam Wednesday i chyba to Lenę przekonało, żeby to oglądać. A mi tu coś tu stoją jakieś włosy, więc no nieźle. Oglądamy i damy wam znać, czy jest to fajne. Dobra widzowie, ja już padam, jestem już tak zmęczona. Kończymy tam odcinek, yy, ale przyszłam sobie umyć ząbki i potem iść spać, bo naprawdę jestem... Dawno nie byłam tak zmęczona chyba jak dzisiaj. No ale cóż, i takie dni się zdarzają. Dobra, kolejna bardzo ważna rzecz. Czy drzwi są zamknięte? To tylko ja! Tak. I co? I idziemy właśnie. Dobranoc. Lena już rozkopała całe łóżko i się chowa, bo teraz nie chce iść spać, ale musimy już spać, żeby być wyspane. Tak więc gasimy świeczuchę.
Pal się.
I kładziemy spać się. I oczywiście, jeżeli taki odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy się jutro. Pa!
Pa!
Dobranoc! No i oczywiście, widzowie, nie możemy zapomnieć o nastawieniu budzików. Nie na ósmą, nie na ósmą.
Tak, bo mam na dziewiątą dzisiaj.
Nie, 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 ja sobie wstaję. Widzicie, jak ja mam budziki. <laughs> Siódma, dam dwadzieścia, dwadzieścia osiem, trzydzieści i ostatni dam czterdzieści. A wy dajcie znać w komentarzu, jaki team jesteście, czy nastawicie, nastawiacie jeden budzik, czy nastawiacie tak jak ja, że macie multum budzików. Ja niby zawsze wstaję na pierwszy, ale zawsze mam zapasowe, gdybym chciała sobie jeszcze pospać, to wiem, że zaraz tam za dziesięć minut mnie obudzi kolejny. A teraz już się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!
Miała być o ósmej pięćdziesiąt. Pa!
Pa!